Po bardzo dobrym lutym i marcu, w kwietniu WIG stracił 2,8%. Które spółki pozytywnie wyróżniły się? To przede wszystkim JSW, które zyskało ponad 42%. Było to przyczyną sprzedaży części aktywów, ale też wzrostu cen węgla koksowego, który jest jednym z podstawowych produktów spółki. Oprócz tego zyskiwał ubiegłoroczny debiutant, czyli Enter Air, spółka lotnicza, pokazała dobre wyniki finansowe, a także ma perspektywy rozwoju działalności dzięki zakupowi nowych samolotów. Dobrze zachowała się Alma Market, która już w marcu podała prognozy finansowe na 2016 rok. Spółka przekazała rynkowi informację, że może zarobić w bieżącym roku aż 7 milionów złotych zysku netto w jednostkowym sprawozdaniu. Takie informacje bardzo ucieszyły inwestorów i przez cały kwiecień spółka zyskiwała na wartości. Wśród spółek, które negatywnie wyróżniły się na tle rynku, warto zauważyć banki, które spadały o kilkanaście procent. Było to spowodowane gorszym sentymentem do rynku polskiego, co znalazło swoje przełożenie również w osłabieniu się polskiego złotego. 13% stracił K2 Internet. Była to po prostu korekta wielomiesięcznych wzrostów na spółce, które obserwowaliśmy w wielu ostatnich miesiącach. O 13% spadł Kopex po informacji na temat dodatkowych odpisów, które utworzy spółka w sprawozdaniu za 2015 rok. Odpisy wyniosą prawie 1 miliard złotych. Inwestorzy nie pozostali obojętni takim informacjom i sprzedawali walory spółki w kwietniu. Moje typy na maj to Protektor, który dzieli się sowitą dywidendą z akcjonariuszami i jest bliski wyłamania z kilkuletniej konsolidacji, Uniwheels, który zarabia w euro, co przy obecnie niskim kursie złotego jest bardzo korzystne, oraz odzieżowa spółka z potencjałem, czyli Monari Trade.